All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie ponad 2100 zł, wpłacając z moim kodem minimum 18 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie dwie koski, rękawiczki, no i trzy różne skinki, które widzicie tutaj na ekranie, więc naprawdę fajne rzeczy są tutaj do wygrania. Oczywiście wiele skinków już rozdaliśmy, no ale zostało wam 6 skinków, w tym dwie koski, rękawiczki, no i trzy skinki troszkę tańsze, ale dalej fajne. Więc zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik GRABIDAL18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przyjdą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Poza tym jak teraz wpłacacie na przykład, nie wiem, 123 zł, otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, ale nie zapomnijcie, żeby kliknąć aktywuj na moim kodzie, bo inaczej się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieli szans na wygranie 2100 zł z moim kodem w konkursach, więc zachęcam, żeby o tym pamiętać, bo jest to dla mnie po prostu bardzo ważne, no i wam to też pomoże, także zachęcam serdecznie. Poza tym na stronie mamy darmową skrzyneczkę, co 24 godziny możecie sobie otworzyć za darmo, więc naprawdę fajnie. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do wbicia na social media, więc też naprawdę fajna sprawa, bo rzeczy za darmo są super. A propos punktów eventowych, no to w Król Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest piękny talonik Slaughter, więc naprawdę fajna koska. Poza nią jest jeszcze koska za drugie miejsce, za trzecie, no jest 100 skinów, 100 skinów ogólnie, 100 miejsc wygrywa, więc też naprawdę fajnie. Tutaj sobie możemy ustrzelić skinka, to są skinki od 10 groszy do nawet 10 zł. Oj, no ponad 2 zł poleciało, więc naprawdę spoko. No i tutaj sobie możecie wymieniać punkty eventowe, no my nie mamy niestety punkcików, trzeba sobie je nafarmić. No ale tutaj wiecie, jak to działa, tak? Wiecie, jak to działa, po prostu wrzucacie punkty i macie. Dobra, dzisiaj zajmujemy się nowymi skrzyneczkami limitowanymi. Są nowe limitowane skrzynki i to wiecie, bo zazwyczaj wracały te na przykład wiecie, były Dragon Lorki pół roku temu i wróciły, a teraz mamy zupełnie nowe skrzynki, tych jeszcze nie było, no i tutaj mamy nawet skrzynkę, gdzie jest 3% na Butterfly'a Emeralda. No i na pewno zrobimy sobie polowanie w którymś odcinku na niego. No dzisiaj oczywiście też otworzymy te skrzynki, bo dzisiaj otwieramy wszystkie. Sprzedajemy naszego pięknego Gungnira Factory New, którego trafiliśmy we wczorajszym odcinku. Polecam sobie nadrobić. No i idziemy robić bitwę. Idziemy robić bitwę, no bo to oczywiście lubimy najbardziej. Tylko tak. Oczywiście dajemy sobie te, gdzie jest najwięcej procent, czyli w tych przypadku tych tańszych skrzynek, no to będzie tutaj 5%, tutaj też 5%. Do tego sobie tutaj jest 4%, Tutaj chyba będzie... A nie, tutaj jest 3. Dobra. No i tutaj pyk. No i co? No i taką bitewkę sobie zrobimy, albo wiecie co, ja troszkę tutaj to zmniejszę i tych sobie damy po 2, tych sobie damy po 3, a tych sobie, znaczy po 5, a tych sobie damy 6. I zrobimy taką bitwę na 3 osoby, więc myślę, że całkiem, całkiem przyjemna bitewka to będzie, tylko muszę sobie odświeżyć, bo oczywiście mój internet tutaj odwalił. No i lecimy. I lecimy, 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 zobaczymy, jak te procentówki dzisiaj się spiszą. No dzisiaj nie liczę osobiście na Butterfly'a Emeralda, ale w kolejnych odcinkach no myślę, że sobie na niego zapolujemy. Okej, trafiamy gloczkę na 5%, to jest naprawdę spoko rzecz. Co prawda wolałbym, żeby w tych kolejnych skrzynkach nam się trafiały takie rzeczy. No ale dobra, ale dobra. O, ten gloczek w ogóle jest o złotówkę więcej warty niż ta MK stąd, więc naprawdę fajnie, mamy prowadzenie. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj jest AWP, która 1500 zł kosztuje. Ona jest tylko w jednym stanie, z tego co widzę. Nie kojarzę w ogóle tej AWP, tak szczerze. Nie wiem, czy to jest jakaś... To na pewno to jest jedna z nowszych AWP, ale nie wiem z kiedy. Czy to ta ostatnia, co wyszła? No nie wiem. Nie wiem, aż tak nie śledzę już tych skinów szczerze. Ale no zobaczymy. Tutaj jest M9 nawet za 11 koła do trafienia. A w ogóle, bo to tak dałem nie po kolei. Ojoj, dobra. <laughs> No to będziemy mieć 4... Oj, bajonet, bajonet za prawie 3 koła. No ale w takich procentówkach to taki bajonet aż tak dużo nie robi. Tylko no właśnie tutaj mi się dało, więc będziemy mieli teraz zaraz 4 skrzynki z emeraldami. Kolejny bajonet dla Alexa i to teraz za 4,5 koła. No i teraz te najgrubsze skrzynki tak naprawdę. No jak poleci tu Butterfly, to naprawdę będę w szoku, ale wiem, że tu jest jeszcze bajonet do trafienia i właśnie trafiamy tego bajoneta. Chciałem powiedzieć, że jak trafimy chociaż tego bajoneta, to będę naprawdę szczęśliwy. To tylko żeby oni oczywiście nie trafili żadnego innego emeralda i będzie spoko. Znaczy, w sensie, żeby nie trafili Butterfly'a, bo wiem, że tam jeszcze jest chyba Huntsman, więc no taki Huntsman dużo by nam nie zrobił. O, trafia sobie tą AWP Alex, no i tylko Emily tak naprawdę nic nie trafiła poza M-ką za 120 zł. O, i właśnie sobie trafiła bajonecika autotronika, więc nam pięknie podbija tylko dwie skrzynki, żeby oni nie trafili. Okej, takiego emeralda mogą. Właśnie o tym mówiłem, że jest taki Huntsman, no i teraz, żeby już nic nie trafili. Okej, no i sobie wygrywamy tą bitewkę, to mi się podoba. Także jutro myślę, że sobie zrobimy polowanie na Butterfly Emeralda. Zobaczę, ile kosztuje otwarcie 20 takich skrzynek z emeraldami, bo no to chyba pochłonie mój cały budżet. Czy mogę tu wpisać? Nie, nie mogę, dobra, to sobie po prostu kliknę. 82 koła. Dobra, to wiecie co? Zróbmy sobie jeszcze na koniec taka bonusowa bitewka. Zrobimy sobie, damy sobie 3 takie skrzynki.
I damy sobie trzy takie, albo dwie. Niech będą dwie. Niech będą dwie. Taka bonusowa bitewka. A jutro polowanie na Emeralda Butterfly'a. Zrobimy bitwę za 80 koła. No to będzie grube. To będzie grube. Więc oczywiście subskrybujcie kanał. A my lecimy z ostatnią bitewką i tutaj pierwsza skrzyneczka zupełnie nie ma nic. A w ogóle ta skrzynka dała najwięcej chyba kos, bo dała bardzo dużo tych bajonetów Autotronika. M9 co prawda nie było chyba żadnej. Ale i tak naprawdę spoko. No dobra, jak teraz ktoś z nich trafi Butterfly'a, to będzie mi przykro w sumie, ale i tak jest profit, i tak jest profit i to fajne, bo ponad dycha. Dziękuję serdecznie. Tego się nie spodziewałem, takiej końcówki odcinka, ale to mi się podoba. To mi się podoba. Butterfly Emerald. Butterfly Emerald 120 koła, mamy ponad 200 koła. No i to jest życie piękne, życie piękne. A jeszcze jutro, no to może nie jutro, tylko zrobimy sobie w jednym z kolejnych odcinków polowanie na Butterfly'a, żeby trafić ich bardzo dużo. Póki co ja jestem szczęśliwy, trafiłem sobie Butterfly'a. Także no życie jest piękne, życie jest piękne. Ja sobie oczywiście to zachowam, to sobie naklejki sprzedam. No i co, widzimy się oczywiście jutro, no kodzik Grabidal18, no mam nadzieję, że wam odda tak samo dobrze jak mi. Pamiętajcie, że macie 2100 zł do wygrania z moim kodem, czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a my widzimy się oczywiście jutro, a on humorek, takie zakończenie odcinka to ja uwielbiam. Trzymajcie się.